Cześć, tu Natalia z Projektu X. Dziś opowiem Wam niesamowitą historię dziewięćdziesięciojednoletniej kobiety, która zainspirowała cały świat, rezygnując z chemioterapii i ruszając w swoją ostatnią podróż. Norma jest niesamowita. Miłego oglądania. Przez wiele lat Norma i jej mąż Leo słuchali w porze lunchu audycji radiowej zatytułowanej The Rest of the Story, w której prowadzący Paul Harvey przedstawiał słuchaczom mało znane opowieści lub zapomniane fakty na różne tematy. Historie były opowiadane tak, by trzymać publikę w niepewności aż do samego końca. Dlatego ty też powinieneś do końca wysłuchać tej historii. To był najtrudniejszy tydzień w życiu małżeństwa Bauerschmidtów. Umierał Leo, mąż Normy. Właśnie przyjęto go do hospicjum, kiedy jego małżonka dowiedziała się, że w jej moczu wykryto krew. Kolejne badania ultrasonograficzne wykazały, że przyczyną jest duży guz, który rozwinął się w jej macicy. Dwa tygodnie później Leo zmarł, a Norma wraz ze swoim synem Timem i jego żoną Rami pożegnali go w smutku z należnym szacunkiem. On i Norma przez wiele lat stanowili zgodną i kochającą się parę, która stworzyła dla Timiego ciepły dom. Już po kilku dniach od tego tragicznego wydarzenia, jakim była śmierć Leo, siedzieli we trójkę w gabinecie ginekologa-onkologa i rozmawiali o możliwościach leczenia Normy. Lekarz zalecił operację, radioterapię, a następnie chemioterapię, po czym stwierdził, że nawet przy zastosowaniu wszystkich metod kobieta ma niewielkie szanse na wyleczenie. Wtedy lekarz zapytał Normę, a więc jaka jest decyzja, czy wie już pani, czy chce rozpocząć leczenie? Nieco blada, wyczerpana, drobna, ale wciąż pozytywnie nastawiona do życia staruszka, nie ważąca więcej niż pięćdziesiąt kilogramów, o wzroście metr pięćdziesiąt dwa, odważnie spojrzała lekarzowi w oczy i zdecydowanym głosem odpowiedziała: mam dziewięćdziesiąt lat, ruszam w drogę. Zdezorientowany lekarz spojrzał wtedy na Tima i Rami, czekając na wyjaśnienia. Jeszcze wtedy nie wiedział, że przed tą wizytą rozmawiali z Normą o tym, że prawdopodobnie czekają na nich złe wieści. Mama Tima bardzo jasno wyjaśniła wtedy, że w żadnym wypadku nie jest zainteresowana leczeniem. Rozumiemy jej wybór i zgadzamy się z jej decyzją. Opowiedzieliśmy lekarzowi sytuację i odpowiedzieliśmy na jego pytanie. Pokiwał głową ze zrozumieniem. Ale wtedy pojawiło się kolejne pytanie. Co dalej? Nie mogliśmy sobie wyobrazić, że zostawimy ją w domu opieki, zwłaszcza że jeszcze niedawno odwiedzała w hospicjum Leo. Nie było takiej opcji, mówił Tami. Mama nie może żyć bez taty, byli nierozłączni przez sześćdziesiąt siedem lat. Długi czas staraliśmy się znaleźć wyjście z tej sytuacji, kiedy jakimś trafem w nasze ręce wpadła książka Atula Gawande pod tytułem Śmiertelni.
Po jej przeczytaniu niemal natychmiast wpadliśmy na pomysł, że zabierzemy Normę w podróż. W tamtym czasie mama nie odczuwała bólu, jej umysł był światły, a ona sama od zawsze uwielbiała podróżować. Przy kolejnej wizycie u onkologa wyjaśniliśmy mu, że mieszkamy w kamperwanie i chcemy zabrać mamę wszędzie tam, gdzie tylko zechce, na co doktor odparł: robicie dokładnie to, co sam zrobiłbym w tej sytuacji. Miłej podróży. dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku pani Bauerschmidt wyruszyła z Michigan z synem Timem, synową Rami i ich psem Ringo w podróż, która trwała ponad rok. W tym czasie przejechali wspólnie prawie dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów, spali w siedemdziesięciu pięciu różnych miejscach w trzydziestu dwóch stanach. Rami założyła Normie profil na Facebooku, który nazwali Driving Miss Norma, gdzie zamieszczała zdjęcia, historię przygód i przebieg ich trasy. Norma już po kilku tygodniach stała się sensacją, a jej fascynującą podróż śledziło ponad czterysta tysięcy fanów. Norma i jej paczka odwiedzili wspólnie wiele pięknych miejsc, w tym Wielki Kanion, stację kosmiczną, Park Narodowy Yellowstone czy Mount Rushmore. Znany na całym świecie pomnik czterech głów prezydentów U S A wykuty w skale, którego ujrzenie na własne oczy było wielkim marzeniem Normy. Tak samo jak jej wielkim marzeniem był lot balonem, przejażdżka na koniu, zrobienie sobie pedicure, obserwowanie wielorybów, posmakowanie limonkowego ciasta, smażonych zielonych pomidorów i ostryg. I to również udało jej się spełnić. Poza tym Norma była aż u dziesięciu różnych stylistów fryzur i dziewięć razy przekroczyła granice stref czasowych. W ciągu tego roku, który wspólnie spędziliśmy, wszyscy dowiedzieliśmy się wiele nowego o życiu, trosce, miłości i chwytaniu ulotnych chwil. Niezależnie od tego, w jakim miejscu byliśmy, kiedy pytaliśmy Normę, gdzie jak dotąd najbardziej jej się podobało, zawsze odpowiadała tutaj. Poza tym, przemieszczając się z miejsca na miejsce, doświadczyliśmy również wiele fizycznego i duchowego piękna płynącego od ludzi z całego świata, opowiadała w wywiadzie Rami. W sierpniu stan zdrowia Normy znacznie się pogorszył, przez co pani Bauerschmidt była zmuszona zakończyć swoją podróż i spędzić ostatnie dni w hospicjum miasta Friday Harbor na wyspie San Juan w stanie Waszyngton. Norma zmarła trzydziestego września dwa tysiące szesnastego roku. Następnego dnia jej syn i synowa umieścili na profilu cytat trzynastowiecznego perskiego poety i mistyka Rumiego. Życie to równowaga między trzymaniem a puszczaniem wolno. Dziś ją wypuszczamy. Z kolei Norma, zapytana o to, jak chciałaby, by ją wspominano, odpowiedziała: najpiękniej byłoby, gdybyście po prostu dzielili się ze światem radością życia. Dzięki za obejrzenie. Bierzcie przykład z Normy.
Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał Projekt X. Udostępniajcie również film na swoich Facebookach. Wtedy historia trafi do większej ilości ludzi, a dodatkowo pomożesz mi rozwijać kanał. Dzięki za obejrzenie. Do usłyszenia.